Nagrywać, znaczy próbujemy zdobywać <clears throat> jak najwyższą rangę w tym sezonie. Myślę, że tym deckiem jesteśmy w stanie to zrobić. Także pogramy nim jeszcze chwilę, a potem ewentualnie zmienimy na coś mocnego z innej frakcji.
Nudzisz mnie. Odejdź.
Może Syndykat, może Nilfgard, zobaczymy. Dobra, mamy tak, dwie trucizny potrzebujemy na ręce, to mamy, wody Brokilonu nie potrzebujemy. No i teraz jest trochę lipnie, bo mamy dwa pioruny. Zobaczymy, czy coś będziemy w stanie z tym zrobić. To jest oczywiście manewr okrążający, jak zwykle. Przeważnie Królestwa Północy teraz grają na manewr okrążający. Zobaczymy, co przeciwnik narobi. Mamy Barnabę, ale czy możemy go wykorzystać w jakiś sposób? Ma Elfa, Krasnoluda i Driadę. No Driadę byśmy mogli mieć. Elfa też. Krasnoluda chyba nie ma.
Przeznaczenia nie da się oszukać.
Standardzik.
Wieczny ogień i prostemu łucznikowi pomoże.
Wieczny ogień i prostemu łucznikowi pomoże, tak. Dobra, zagrajmy Percivala.
Zamarynowanego śledzia.
Ciekawe, czy kiedykolwiek spłacę dług studencki.
No właśnie, nie wiem, czy kiedykolwiek spłaci dług studencki. No ale mamy pewien problem. A nie, bo on jest tylko na daleki zasięg, to okej.
Naprzód! Wichet!
Zrobimy tak. Drugiego ma w ręce jeszcze, więc pewnie go zagra. No, dokładnie.
Za króla! Za Redanię! Za wolność!
No to piorun. Sztukmistrz z Cintry.
Oczywiście.
No to drugi piorun. Wyzygota z Corvo.
Kolejna bitwa,
Kolejny przypis w kronikach.
No dobra, Wysygotę zużył w pierwszej rundzie, to już jest całkiem przyzwoicie. Zagrajmy Driadę.
Wystarczy jedna strzała.
A, ma oczyszczenie.
Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora.
No dobra. Spróbujemy go dogonić Barnabą.
O, przepraszam, odbiło mi się rzepą.
No i dobra, i mamy wysłanniczkę z Cintry.
Tylko proszę nie wyładowywać złości na posłańcu.
No i myślę, że to jest moment, w którym trzeba spasować. Okej. Teraz dobrze by było mieć Hawekarskiego na ręce, na ewentualnego drypassa. Mamy drugą truciznę i mamy VW. VW sobie wymienimy, bo możemy ją ściągnąć z zewem z lasu. Krasnoludzki wóz bojowy. O, dwa krasnoludy. Dobra, zobaczymy, co zrobi. Spasował. No to jeśli spasował, no to zagramy jednego z krasnoludów, już trudno. Nie mieli bondingu, ale takie życie. No i dobra, i zaczynamy tą rundę. No i tak, mamy elfa, mamy człowieka, mamy driadę, mamy drzewca i mamy krasnoluda. Więc w sumie chyba wszystko, co się dało. O, jeszcze ewentualnie... Nie, dobra, dobra. Tak gramy. Okej. No to zagramy zew lasu. Z zewu lasu wyjdzie VW.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
VW standardowo zagra wodę Brokilonu. No i ponowimy sobie jeszcze wodę Brokilonu naszą zdolnością. Mamy 19 punktów na start.
Wszystko płonie.
Plus 4 harmonie na placu gry już w tym momencie.
Nie pomogę, jeśli dożyję.
Mhm. Filipa niestety rzeczywiście może mi tu namieszać, ale nie bardzo namieszała. Jeszcze nie jest tak źle. Milwą zajedziemy.
Zrobi się.
Plus tu mamy Loka jeszcze. Mhm.
Wstawaj, jeśli masz honor!
Okej, okej. No to Krasnal. A, ja mam oczyszczenie przecież. Zapomniałem o tym. Elfa jeszcze nie mam chyba, nie? Nie mam.
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
Po co mnie wezwałaś?
Chociaż nie wiem, czy w tym przypadku witalność na 4 rundy nie byłaby lepsza. Shani zaraz mu możemy zblokować. Zobaczymy, co jeszcze tam wyciągnie. To jest też dość ważne. Priscilla. No to Priscilla będzie zdecydowanie lepsza do zblokowania.
Niezły pomysł.
Iorweth nas poprowadzi.
Jak sobie życzysz, panie.
Dobra. Polecimy Pawko Gale'em.
Będzie dobry dzień.
O, dobrze, teraz nie ma inspiracji na tej jednostce. Mhm.
Pogrzebacz rozgrzany już do czerwoności.
Będzie mi krwawienia rozdawał teraz. To myślę, że Wrzucimy sobie Driadę
Odejdź, póki możesz.
i strzelimy z Pawko Gejla. Obrońca tarcza.
Zadaliśmy czarnym obu pod sodem. Możemy po raz wtóry zadać.
No to to będzie bolesne. Niestety. No to będziemy strzelać.
Zagrałbym w gwint.
Trucizny już nie wykorzystam, więc to jest trochę ból. On ma jeszcze dwie karty na ręce i mamy prawie tą samą siłę, więc będzie raczej ciężko cokolwiek zdziałać. Drzewiec mi odpali jeszcze harmonię, no nie, bo nie mamy drzewca. Więc to są trzy karty z harmonią, które się zboostują, ale no, jak widzicie, ciężka sprawa.
Paskudne rany, ale będziesz.
Okej. W Shani nie strzelimy, możemy strzelać tylko w pierwszy rząd w zasadzie. Wszystko jedno w kogo i tak za jeden damage tylko poleci. To niech będzie tu. No i co? Trucizna mi już nic nie daje w tym momencie, więc możemy równie dobrze do pierwszego rzędu go zagrać. Mamy 6 punktów, minus krwawienia, no to praktycznie jak spasuje, to ma remis, nawet wygrywa. Więc niestety tym razem się nie uda.
Życie dam za króla! Twoje!
Dobra, no nie wyszło tym razem. Mimo dobrych chęci. Próbujemy dalej. A, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Chciałem sprawdzić, czy mogę wrzucić zamiast Idy. Ida ma 7 punktów, tak? A Geralt Axi ma chyba 8, jeśli dobrze myślę. Nie, 10. No to jest masakra. Ten ma nawet 11.
A inaczej jeszcze, za piąteczkę mógłbym wrzucić coś takiego jak księżycowy pył. Zamiast piorunu Alzura, to miałbym oczyszczenie jeszcze jedno. Wymieńmy jeden piorun Alzura na księżycowy pył i zobaczymy teraz, jak się będzie grało. Że resecik też byłby wskazany czasami. No i dobra, czekamy, czekamy. Jest coś, dobra. Syndykat.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
No to będzie ciężko. Okej. Mamy dwa krasnale, mamy tego gościa, nie mamy... Przydałby się... A, jest Hawekarski. Przydałby się Percival na pierwszą rundę. No prawie, prawie. Dobra, zaczynamy. No to Hawekara na początek.
To jak? Robimy interesik?
Mhm.
Menge się z wami policzy.
To straceniec. Zdolność Dijkstry, tak? Łapówka. Fanatycy. No dobra.
Złoto najjaśniej lśni w ogniu!
Mogą być fanatycy. Zagrajmy Pawko.
No i znowu trzeba będzie łatać.
Żadna osoba fizyczna się przede mną nie ukryje.
Monety. Okej.
Nienawidzę czarodziejów. Zawsze oszukują.
To jest fajna jednostka w sumie. Dobra. To co? Mahakamskiego walniemy.
No, dalej! Który pierwszy?
Strzelimy sobie z Pawko i zboostujemy sobie Krasnala. Okej. No i co teraz? Wściekły, zmutowany pies. No to możemy mu spokojnie zrobić tak.
Odejdź, póki możesz.
Mamy sporą przewagę. 9 punktów. Portale.
To sobie wezmę w ramach napiwku.
Dwie te lafiryndy. No ale dalej mam jakby jeden punkt przewagi, więc w sumie to jest dobry moment na pas. I on teraz musi zużyć jeszcze jedną kartę i zejść do 3 kart, co praktycznie wymusza na nim dry pass w następnej rundzie, jeśli nie chce mieć straty karty. No i to jest bardzo dobry układ.
Jeszcze czułą imkę. Dużo złotych kart zużył.
Czy nie wszystkie skelligiki są takie piękne?
Ciekawe, co ma na ręce w takim razie. Pewnie Sawole i tak dalej. Jak to zwykle. Mamy następną rundę. Jest Barnaba, jest drzewiec z trutką i jest elf. Kogo gramy na drypasie? No elfa chyba, z tego co widzę. Też trochę go żal, no ale trudno.
To zostanie między nami.
Gra dalej. No dobra. Dać mu milwę, czy mu nie dawać milwy? Kogo może to możemy przyzwać jeszcze? Dobra, zagrajmy VV.
Pani Eitner zabrania nam rozmawiać z obcymi.
Kim byłam? Nie pamiętam.
Lepsze to niż podatki.
Taki cwaniak. Będzie se wzmacniał jednostki. No jest to całkiem możliwe, że se będzie wzmacniał. Ale możemy mu to zblokować w sumie. Więc tak też zróbmy.
Mam złe przeczucia.
I teraz mamy Driadę i Elfa. Nie mamy krasnoluda w sumie dla Barnaby. A Milwa to człowiek jest, to też spoko. No i spasował. No to nie ma zbyt ciekawej sytuacji w takim układzie. Mamy kartę przewagi i on zaczyna jeszcze w dodatku. Więc raczej słabo to widzę w jego wykonaniu, ale kto wie, może nas czymś zaskoczy. Teraz mamy krasnoluda, mamy driadę, nie mamy elfa. Mamy elfa. No to wszystko mamy. Dobra. No i mamy dwie trucizny, więc jest gites majonez. Można grać. Zagramy Milwę na początek.
Nie frasuj się o mnie, dam radę.
W sumie odwrotnie by było lepiej, nie?
Jestem lasem, a las mną.
Mamy sobie dwa punkty. A tak to Milwa się nie zboostowała. Myślałem, że się zboostuje. No ale nie, to nie. Dobra. Zawaliłem, będę wiedział na następny raz. Najpierw wodę Brokilonu, potem Milwę. Mamy krasnoluda, mamy maszynę, mamy elfa, drzewca, gnoma i drugiego drzewca. Także mamy 5 różnych kategorii w sumie gości. On już ma 9, więc pewnie się szykuje na Sawolę albo coś w tym stylu. Z tym, że najpierw warto by zagrać straceńca, a potem wóz bojowy, bo on przywołuje też krasnoluda. Więc co ja bym mógł teraz? W zasadzie nie ma dobrego wyjścia. No to trudno. Zagramy tego straceńca. Ważniejsze jest, żeby dodał tutaj 2 punkty, niż zadał 1 punkt damage'a jemu.
I zobaczymy. No tą driadę nam wykończy trucizną, dobra. No ale zysk mu poszedł w cholerę też, bo już ma maksa. Więc to było takie se zagranie. To polecimy teraz krasnoludzkim bojowym. Zniszczył najsilniejszą. Nie szkodzi. No my sobie teraz wyrzucimy... Mamy tak, mamy krasnoluda, nie mamy driady, tak? I elfa. No to z tym elfem bym wolał na razie nie wychodzić. Dobra, zagrajmy wielki dąb tutaj. Skarabeusz. No, skarabeuszem mnie w jakiś tam sposób trochę załatwią, ale może nie tak bardzo, bo mamy przeniesienie do drugiego rzędu, więc jednego sobie przeniesiemy, a drugiego możemy załatwić na przykład driadą.
Naprzód! Wicher!
No, szkoda by było trochę driady na niego, no ale pewnie trzeba będzie tak zrobić.
Korporacja to ludzie!
Będzie dostawał monetki. No dobra. Dobra, zużyjemy driadę, trudno.
Twój kolejny krok będzie ostatni.
O, bardzo ładnie wyszło akurat.
Mhm. Za Kitrem i kagańcem, ale to nie szkodzi. To Barnaba teraz mamy.
To chyba nie powinno dymić.
Triada, Krasnolud, Elfa nie ma.
Ja bym to zrobił lepiej, ale wciąż. Gratulacje.
No i Savola
Uwielbiam tę robotę.
z przerazą, ale to jest za mało, czyli wygrywamy ten pojedynek. No i poszło całkiem spoko. Dwie partie, jedna wygrana, druga przegrana. Z 10. ranga. No i dobra. Kończymy na dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro w następnym odcinku z Gwinta. Dzięki, cześć.